Witajcie, drodzy czytelnicy. Bardzo miło jest mi się z Państwem spotkać na 10. już edycji Narodowego Czytania. W tym roku czytamy Moralność Pani Dulskiej autorstwa Gabrieli Zapolskiej. Podobnie jak w roku ubiegłym, na to wydarzenie zaprosiliśmy Państwa do sieci. Mam nadzieję, że będą się Państwo wyśmienicie z nami bawić. W tym roku dla Państwa fragment utworu przeczyta Dyskusyjny Klub Książki, który działa przy naszej bibliotece. Uczniowie na co dzień uczęszczają do samorządowego zespołu imienia Dzieci Zamojszczyzny w Biszczy. Zaraz oddam im głos, ale zanim to się stanie, chciałabym Państwa zaprosić już w najbliższy poniedziałek do biblioteki z własnym utworem Moralności Pani Dulskiej. Będzie możliwość opieczętowania go specjalnie na tą okazję przygotowaną pieczęcią, którą dostaliśmy od pana prezydenta. Serdecznie zapraszam na Narodowe Czytanie w gminie Biszcza.
Pani Aniela Dulska wraz z mężem Felicjanem, synem Zbyszkiem oraz dwoma córkami Hesią i Melą mieszka w kamienicy. Uważa się za skromną, szanowaną i bogobojną kobietę, dbającą o swoją rodzinę. Ale czy taka jest naprawdę? Oceńcie Państwo sami, jak wygląda życie codzienne w kamienicy państwa Dulskich.
Kucharka, Hanka, wstawać! Co? Jeszcze czas? Księżniczki, nie z waszym nosem, a już wstałam. Cicho, kucharka, nie rezonować, palić pod kuchnią. Hanka, chodź palić w piecu w salonie, a żywo. Heśka, Mela, wstawać, lekcje przeprowadzić, gamy do grania. Prędzej, nie gnić w łóżkach. Jak palisz, jak palisz? Skaranie Boże z tym tłumokiem, do krów, do krów, nie do pańskich pieców. Czego niszczysz tyle smolaków? Czekaj, ustąp się, ty do niczego, ja ci pokażę. Ruszaj zbudzić panienki, a jak nie zechcą wstać, to pościągaj kołdry.
Pościągałam kołdry. Panna Heśka kopnęła mnie w brzucho.
Wielka afera, zgoi się do wesela.
Proszę wielmożnej pani.
Widzisz, jak się w piecu pali?
Proszę wielmożnej pani.
Ja o wszystkim myśleć muszę, niedługo przez was to zejdę do grobu.
Proszę wielmożnej pani, ja chciałam prosić, że ja już od pierwszego pójdę sobie.
Co? Jak?
Pójdę sobie.
Ani mi się waż. Ja za ciebie płacić w kantorze. Musisz dalej służyć, a to mi się podoba.
Ja dam na swoje miejsce.
Patrzcie ją, jak się odgryzła. Już się jej w głowie przewróciło. O, już miasto na nią działa. Może na pannę służącą się śpieszy, co?
Proszę wielmożnej pani, to przez panicza.
A.
Tak, ja nie chcę, bo to ciągle, a to tak, a ja przecież...
Znowu? No dobrze, ja mu powiem.
Proszę wielmożnej pani, to na nic. Przecież wielmożna pani już nie raz, nie dwa mówiła, że mówiła...
No, ale teraz to pomoże.
Bo ksiądz mówił, żeby odejść.
Czy ty u księdza służysz, czy u mnie?
Ale ja księdza muszę słuchać.
Idź po mleko i po bułki.
Idę, proszę wielmożnej pani.
Felicjanie, Felicjanie, wstawaj, spóźnisz się do biura. Hesia, Mela, spóźnicie się na pensję. Jeszcze czego, hartuje się Felicjan. Wstajesz? Wiesz, ten błazen, twój syn, nie wrócił jeszcze do domu. Co? Nic nie mówisz? Naturalnie, ojciec toleruje. Niedaleko pada jabłko od jabłoni, ale jak będą duszki małe, nie zapłacę.
Proszę wielmożnej pani, stróż przyszedł o meldunki tych państwa, co się sprowadzili.
Idę. Hesia, Mela, Felicjan, a to śpiąca familia. No, no, z torbami poszlibyśmy, żebym nie ja. Dlaczego stróż zostawia na dziedzińcu nową miotłę? Deszcz leje.
Chodź, chodź.
Nie ma jej?
Nie ma. Słyszysz przecież, jak myję głowę stróżowi. Ha, jak miło ogrzać się trochę.
No, nie pchaj się, ja także.
Czekaj, poprawię. A teraz daj grzebień, to cię uczeszę.
Daj spokój, jak zobaczy, będzie krzyk.
Niech krzyczy, ja się nie boję.
Ale ja się boję. To tak nieprzyjemnie, jak kto głośno krzyczy.
Bo ty jesteś sentymentalna. Ty się wdałaś w ojca. Lelum polelum.
Skąd ty wiesz, jaki jest ojciec? Przecież on nic nie mówi.
Już ja wiem. Zresztą masz jego nos.
To dziwne.
Co?
Niby, że dziecko podobne do ojca albo do matki. Jak to się dzieje?
A ja wiem, a ja wiem.
Wiesz? Powiedz.
Nie ma głupich, nie powiem, ale wiem.
Kto ci powiedział?
Kucharka.
O, kiedy?
Wczoraj, jak mama poszła do teatru, a nas nie wzięła, bo to niemoralna sztuka. Poszłam do kuchni i tam Anna mi powiedziała. Och Melu, och Melu.
Hesia, ja myślę, że to grzech.
Co?
Mówić z kucharką o takich rzeczach.
Kiedy to prawda? Tak jest naprawdę.
Gdyby to mama wiedziała.
No to co, krzyczałaby? Ona wiecznie krzyczy.
A mnie nie powiesz?
Nie, nie chcę cię brać na swe sumienie. Nie gorsz malutkich. No, zrób teraz ze mnie dziewczę z czarną kosą spod wiejskiej strzechy.
To nie kręć się.
Wiesz, Zbyszko znów poszedł na lumpkę.
Nie ma go?
Nie ma. Coś bym ci powiedziała, ale przysięgnij, że nikomu nie powiesz. Nachyl się. Zbyszko lata za Hanką.
Po co?
Bo ty... Co z tobą gadać? No powiedz sama, czy można z tobą gadać?
No bo mówisz, że lata.
No lata. Czy zaczepia? Czy kocha się? Czy jak?
Och, Hesiu, Zbyszko?
No co? Nie byłaś na Halce? Nie wiesz, jak to się dzieje? Panicz. No i nieszczęsna Halka gwałtem tu idzie.
Ale to na scenie. Potem to było wtedy, jak takie kotusze nosili. Ale Zbyszko, och, Hesiu.
O, Hanka! Ja się jej zapytam. Zobaczysz, czy ja kłamię.
Hesiu, nie pytaj się, ja proszę.
Dlaczego? To swoja rzecz. Zresztą mama nie słyszy.
Hesiu, mnie czegoś przed Hanką wstyd.
No, to się nie będę pytać, ale ja widziałam wczoraj, jak on ją tu a tu szczypał.
A mówisz, że się w niej kocha.
No, no właśnie.
Przecież gdyby się w niej kochał, to by ją nie zaczepiał.
Wiesz co? Ciebie pod klosz. No, no.
Za co, Hesiu, pod klosz?
Za twoją głupotę. Ach, chciałabym wiedzieć, gdzie ten Zbyszko tak nocami chodzi.
Może do parku na spacer, tak ładnie teraz.
Głupia jesteś. Hanka, nie wiesz ty, gdzie tam panowie po nocach chodzą?
Skądże? Ja?
No tak, jak pan Zbyszko do rana prawie co dzień.
Ano musi gdzieś ci.
Pytałam się go. Mówił na lumpkę, a kucharka śmiała się także i mówiła, że to do nocnych kawiarni. Ach Boże, kiedy ja się już naprawdę czegoś porządnie dowiem? Kiedy ja już będę duża, kiedy nie będzie przede mną tajemnic.
A ja tak wolę.
Co?
Nie wiedzieć o niczym, to tak jakoś miło. Ja wolę nic nie wiedzieć.
Tuman.
Gdzie byłeś? Gdzie byłeś?
Poszła.
Gdzie byłeś? Lumpowałeś się? Mój złoty. Powiedz, ja nic nie powiem mamie.
Poszła.
Ładnie się wyrażasz. Nie powiesz? A ja wiem. W nocnej kawiarni byłeś. Likiery piłeś, ładne panny były. Tak ładnie śmierdzisz cygarami. Jak ja to lubię.
Mówię ci, poszła.
Hesiu, daj spokój.
Tak? To tak ze mną? Poczekaj, ja też dorosnę. Ja też pójdę na lumpę. Ja też będę chodziła po kawiarniach i będę pić likiery. Po nocnych kawiarniach. Jak ty, jak ty.
Ładna edukacja. Ślicznie się zapowiadasz.
A teraz, żeby cię nauczyć grzeczności w kole rodzinnym. Mamciu, mamciu, Zbyszko powrócił.
Cicho bądź.
Jesteś?
Jestem i znikam. Idę się przespać przed biurem.
Nie, zostaniesz tu. Mam z tobą do pomówienia.
A, lecę z nóg.
Wierzę. Proszę iść się ubrać. Mela, do gam.
Już nie ma czasu.
Pięciopalcówki, na to starczy. Hesia znów podarła kalosze.
Nie ma tu gdzie czarnej kawy?
Nie ma, mój panie. Hesia nic nie szanuje. Nigdy z ciebie nie będzie kobieta jak należy.
Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie?
Gdzie byłeś?
He.
Gdzie byłeś do tej pory?
Gdybym mamci powiedział, to by mamcia tak skakała.
O!
Najlepiej więc nie pytać.
Jestem matką.
Właśnie dlatego.
Muszę wiedzieć, na czym trawisz czas i zdrowie.
Widzi mamcia, co mam pod nosem? Wąsy, a nie mleko. A więc?
Jak ty wyglądasz? Jesteś zielony.
To modny kolor. Mamcia kazała także balkony i okna pomalować na zielono.
Która panna cię weźmie, jak będziesz tak wyglądał?
Jeszcze gorszych biorą. Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie?
Wyrażaj się inaczej. Ciągle myślisz, że jesteś w towarzystwie kokocic.
Takie dobre towarzystwo, jak i inne. A potem, co mamcia wydziwia na kokotki. Niby to i u nas nie ma kokot w kamienicy. Sama mamcia wynajmowała tej z pierwszego piętra.
Ale się jej nie kłaniam.
Ale pieniążki za czynsz mamcia bierze od niej, że aż ha.
Przepraszam, to ja takich pieniędzy dla siebie nie biorę.
A co mamcia z nimi robi?
Podatki nimi płacę.
Ha, no, a ja idę spać.
Czy ty się przestaniesz lampartować?
Jamais.
Ja długów płacić nie będę.
To już o tym później.
Zbyszko, Zbyszko! Notą cię mlekiem swym karmiła, żebyś nasze uczciwe i szanowne nazwisko po kawiarniach i spelunkach włóczył?
Było mnie chować mączką Nestla, podobno doskonała. No nie, martwiuchny się pani Dulska. Ale co mamcia chce, żebym ja tu z wami w domu robił? Nikt nie bywa, żyjemy jak ostatnie sopki.
Ciężkie czasy. Nie ma na przyjęcia.
Człowiek jest zwierzęciem towarzyskim. Musi od czasu do czasu myśl wymienić. O, widzi mamcia? Myśl, to wielkie słowo. Choć ono się stąd gna, to przecież tu i ówdzie się jeszcze kręci.
Ja tam nie mam czasu myśleć.
Właśnie, właśnie. Więc też ja myk z domu, bo w domu właściwie cmentarz. A czego? Myśli. Swobodnej, szerokiej myśli.
A więc do kawiarni, do...
Tak, tak, do... Co mamcia może wiedzieć, którymi to drogami chadza ludzka myśl, nawet takiego jak ja, kołtuna.
Jesteś głupi. Ty i twój ojciec. To jedna dusza. On co dzień w cukierni, a ty Bóg wie gdzie.
Ubieraj się, Ofelio, żywo! Już chłopcy idą do szkoły.
Hesiu, ty nie będziesz tak strzelała oczami na tego wysokiego studenta.
Będę robiła, co mi się podoba.
Mnie za ciebie wstyd.
To się wstydź, a spróbuj co powiedzieć przed mamą. To ja zaraz powiem, że ty zamiast spać w nocy wzdychasz. Mama się będzie za to więcej gniewała, jak za studenta.
To wątpię.
Ale ja nie. Mama mnie zna i wie, że ja znam granice i że ja się nie zapomnę.
Jak ty to rozumiesz?
Ja już wiem, co mówię. Olelio z pól rodzinnych.
Hanka, chodź odprowadzić panienki.
Idę.
Macie parasol? Iść prosto, nie oglądać się. Pamiętać skromność skarb dziewczęcia. Nie garb się.
Bierz ciućmo pokręcona. Do widzenia, mamci.
Przepraszam, jestem nieubrana. Proszę panią, zaraz wrócę.
Ja tylko na chwilkę. Niech się pani gospodyni nie krępuje.
Tak, tak, wrzucę tylko co na siebie. Proszę panią na kanapę.
Dziękuję, tylko parę słów. Dostałam list pani.
Pani już zupełnie wyszła ze szpitala?
Tak, pozawczoraj mnie mama przywiozła.
Widzę, że pani zdrowa.
O, jeszcze daleko.
Och, w domeczku swoim wróci pani szybko do sił. Dla kobiety nie ma jak dom. Ja zawsze to powtarzam.
Tak, skoro ktoś ma ten dom.
Wszakże pani ma męża, stanowisko.
Tak, ale... Proszę pani, czy to rzeczywiście konieczne, ażebym na przyszłego pierwszego się wyprowadziła?
Proszę pani, ja koniecznie potrzebuję mieszkania dla krewnych.
Wolałabym pozostać. Trudno będzie znaleźć w zimie.
Ach, to niemożliwe. Powtarzam pani, niemożliwe.
Przecież przy dobrej woli. Wiem, że pani kazała kartę na mieszkanie wywiesić, a więc krewni pani się nie sprowadzą.
Ach, niech pani nie zmusza mnie do sprawdzania jej przykrości.
Czy pani ma mi coś do zarzucenia?
A, proszę pani, to już przechodzi granicę. A skandal, który pani przez swe otrucie wywołała.
A więc o to chodzi.
A o cóż innego? Płacili mi państwo czynsz, dzieci i psów nie mieli. Ostatecznie tyle, co o te ranne trzepanie dywanów się rozchodziło. I mogliby państwo mieszkać nadal, aż tu, skoro o tym pomyślę, pąsy mnie biją, pogotowie ratunkowe przed mą kamienicą, pogotowie, jak przed szynkiem gdzie się pobiją.
Ależ, proszę pani, wypadek może się zdarzyć wszędzie.
W porządnej kamienicy wypadki się nie trafiają. Czy pani widziała kiedy przed hrabską kamienicą pogotowie? Nie. A potem ta publika w gazetach. 3 razy wymieniono nazwisko Dulskiej, nazwisko moich córek przy takim skandalu.
Ależ, proszę pani, chyba pani zna przyczyny i...
Wielka afera, że pani mąż, no i ta dziewczyna, to swoja rzecz.
Ależ to była moja sługa. To szkaradztwo. Ja tego znieść nie mogłam, skoro się przekonałam.
Zażyła pani zapałek. Taka trywialna trucizna. Ludzie się śmieli. I jeszcze jak to się skończyło. Cała komedia. Gdyby pani była umarła, no...
Sama żałuję.
Nie mówię dlatego, tylko że niby śmierć. Jest zawsze coś niby, ale tak, no, powiadam pani, śmieli się. Kiedyś jadę tramwajem, przejeżdżamy koło mej kamienicy, bo przystanek trochę dalej, a jacyś dwaj panowie pokazują na mój dom i mówią: patrz, to ten dom, co się ta zazdrosna żona truła. I zaczęli się śmiać. Myślałam, że tam na miejscu zostanę w tym tramwaju.
Ja panią bardzo przepraszam za te nieprzyjemności.
Moja pani, publika została publiką.
Ja bardzo to przechorowałam. Zresztą ja nie wiedziałam, co robię. Ja byłam wtedy jak szalona.
Pewnie, moja pani, każdy samobójca musi być szalony i stracić poczucie moralności i wiary w obecność Boga. To to jest tchórzostwo. Tak jest, tchórzostwo. A potem zagłada własnej duszy. Dobrze, że samobójców chowają osobno. Niech się nie pchają między porządnych ludzi. Zabijać się? I dla kogo? Dla mężczyzn? A żaden mężczyzna, moja pani, nie jest wart, aby przez niego iść na potępienie wieczne.
Proszę pani, to nie chodziło o mężczyznę, ale o męża.
Nie mogłam ścierpieć tego pod moim dachem.
Lepiej pod swoim niż pod cudzym. Mniejsza publika. Nikt nie wie.
Ale ja wiem.
Moja pani. Na to mamy cztery ściany i sufit, aby brudy swoje prać w domu i aby nikt o nich nie wiedział. Rozwłóczyć je po świecie to ani moralne, ani uczciwe. Ja zawsze tak żyłam, ażeby nikt nie mógł powiedzieć, iż byłam powodem skandalu. Kobieta powinna przejść przez życie cicho i spokojnie. Ta to już jest tak i żadne nic nie pomoże.
Gdyby jednak pan Dulski zapomniał się ze sługą.
Felicjan to niemożliwe. Pani go nie zna. A potem to już pani rzecz. Ja muszę strzec siebie i swoich od publiki. Pani może znów taką bezbożność popełnić, bo to podobno taki szał to wraca. Więc...
Rozumiem. Wyprowadzę się. Chciałam pani jednak powiedzieć, że kazać mi teraz szukać mieszkania to ani dobre, ani uczciwe. Jestem taka osłabiona.
Uczciwość mnie pani nie nauczy. Ja wiem, co uczciwość. Pochodzę z zacnej, zasiedziałej rodziny i ja publiki nie wywołuję.
Nie wątpię. Jednak może się pani nie obawiać. Drugi raz truć się nie będę. Na to trzeba wiele odwagi. Pomimo tego, że pani to nazywa tchórzostwem, a potem trzeba wiele cierpieć. Na to już nie mam sił i już bym tak nie potrafiła cierpieć raz jeszcze. Zresztą rozstaję się z mężem, więc to najlepsza gwarancja, że już zazdrosna nie będę.
Rozstaje się pani z mężem? Bardzo źle pani robi. To nowa publika i nikt pani racji nie przyzna. Nawet z tej przyczyny nie mogłabym pani dłużej wynajmować mieszkania w mojej kamienicy. Kobiety samotne to nie tego, to no... Pani rozumie.
Tak, rozumiem. Jednak ta pani z pierwszego piętra, która po nocach wraca...
To jest osoba żyjąca z własnych funduszy i zachowująca się nadzwyczajnie skromnie. Ta mi jeszcze pogotowia przed dom nie sprowadziła.
Tylko gumy i automobile.
Stoją zawsze kilka kamienic dalej, a potem zdaje się, iż ja nie mam obowiązku zdawać sprawy z mego postępowania przed panią.
Zapewne. Zawiodłoby nas to za daleko. Żegnam panią.
A proszę tych, co będą oglądać mieszkanie, nie zrażać.
Powiem, że wilgoć, bo rzeczywiście jest wilgoć.
Na to jest sąd, łaskawa pani.
Tak mi każe moje sumienie. Żegnam panią.
Maniu, słyszysz? Będziesz świadkiem. Pani mówi, że...
Żegnam panią.
A to takie coś, takie.
Niechże się ciotka uspokoi.
Jak tak dalej pójdzie, to będę musiała w lecie jechać do Karlsbadu i tam sztrudel pić.
Ja z ciotką pojadę.
Obejdzie się.
O cóż poszło? Zdaje mi się, że to lokatorka z parteru, ta co się truła.
Tak, tak, ta sama. Wyszła ze szpitala. Skandal. Przecież po czymś podobnym trzymać ją w kamienicy nie mogę. Sama była świadkiem, jak ją wynosili. Była prawie naga. Horrendum. Wymówiłam jej mieszkanie.
Tak? A to dobrze się składa. Nam właśnie podwyższyli. My chętnie to mieszkanie weźmiemy.
Obejdzie się.
Przecież mogłaby to ciotka dla nas zrobić, jak dla krewnych.
Za ciężkie czasy na zbytki.
Rozumiem, ciotka przypuszcza, że nie będziemy płacili.
Ja tam nic nie przepuszczam. Tylko wiem, że żyjecie nad stan.
No, no.
Chodzicie do teatru. I to na same masowe sztuki.
Trudno przecież.
Prenumerujecie pisma.
To już ciotka daruje, ale...
Ja zawsze pożyczę i wystarcza. Nie pożyczę, to się świat nie zawali. Że tam drukowanych bajd nie będę czytała. Przyjmujecie gorącą kolacją.
To już konieczne.
Ha! No, jak konieczne, to się nie skarż, że ci nie wystarcza.
Nie możemy żyć jak...
Jak my? Zobaczymy, jak będziecie śpiewali na starość. Ja i Felicjan mamy inne pod tym względem zasady.
Mój mąż nie umie oszczędzać. Ja także.
Skoro miałaś takie usposobienie, trzeba było iść do tego aptekarza z Bóbrki, co się o ciebie starał. Namawiałam cię.
Przecież on już rok temu umarł na suchoty.
Właśnie. Miałabyś kamienicę i byłabyś wdową.
O!
Nie ma co o byt zabezpieczony. To podstawa życia. A co do męża, można go uchronić. Pensję zbierać, gdy zaferuje. Co dzień 2 szóstki na kawę do łapy, a cygara samej kupować i suszyć na piecu. Inaczej taki pan może cię zrujnować.
Taki terkot, że spać nie można.
Tym lepiej. Pójdziesz może do biura.
Jak się masz, stara?
Jak się masz, poklako?
Bardzom zielony?
Cóż to, oświadczasz się dzisiaj?
Także, tylko ten stary, no wiesz, radca, będzie znów na mnie zgniłym okiem patrzał. A tam fury, kawałków fury.
Zalegaj, zalegaj.
To nie ja zalegam, ale strony.
Darujesz, moja droga, ale będę ścierać kurze, więc może muszę oszczędzać szlafroka.
Ależ proszę, niech się ciocia nie krępuje.
To mama naprawdę wyrzuca tę, co się otruła z kamienicy?
A tobie co do tego?
Tak, słyszałem piąte przez dziesiąte. Byłem zbudowany mamusinym serduszkiem. Potem ona jest mi bardzo sympatyczna, ta kobieta.
Zupełnie wierzę. Szkandalistka.
Zrobiła to z miłości dla męża, to w guście mamy. Miłość małżeńska.
Aha, prawda była za tym mężem. Ja tam w tę miłość nie wierzę. Szumi jedwabiami pod spodem.
Cóż to dowodzi?
To, że nie jest uczciwą kobietą. Dla męża, mój panie, kobieta nie potrzebuje się pod spodem stroić, a takie, co szumią, to...
Siedźże spokojnie, bo i ty szumisz. A zresztą, co do tej z parteru, to ja ręce, że uczciwa.
A ty skąd wiesz?
Bom się do niej brał i dostałem po nosie.
Mógłbyś też zostawić choćby lokatorki w spokoju. Usuń się. Jak długo będziesz sterczał tu pod piecem? Gdy patrzę na ciebie, to chwilami wierzyć mi się nie chce, że jesteś moim dzieckiem.
No, jeśli mama ma wątpliwości?
Powiadam ci, nie miej nigdy dzieci.
O, my się o to nie staramy.
Nie, ty jesteś wyrodek, ty nie jesteś moim synem.
Jestem, mamciu, jestem, niestety. I to właśnie cała moja tragedia.
Słyszałaś? Mówi niestety.
Spodziewam się być Dulskim. To katastrofa.
Doprawdy, Zbyszko, zanadto sobie pozwalasz.
Daj ty mi spokój.
Żadnej moralności, żadnych zasad.
Żadnego płaszczyka teoretycznego jak mamcia.
To się na tym skończy, że jeszcze do socjalistów przystanie.
Za głupi jestem na to.
Na socjalistę nie trzeba zdawać egzaminu.
Właśnie, że trzeba. I to najtrudniejszy egzamin.
Przed kim?
Przed swym sumieniem i własną duszą, słodki aniele.
Na socjalistę nie trzeba mieć przede wszystkim Boga w sercu.
Jest. Dawno nie było mowy o Bogu w tym domu.
Zachęcamy do przeczytania całości Moralności pani Dulskiej.